W tym filmie opowiem o depresji w kontekście zawodowym. Zapraszam. 30% moich klientów mówi o depresji, o takiej depresji, gdzie źródłem jest praca. Prowadząc coaching kariery, niezależnie od tego, czy klient szuka nowej drogi zawodowej, zmienia pracę, czy myśli o własnym biznesie, bardzo często już na samym początku współpracy, nawet na takim bezpłatnym spotkaniu, które zawsze robię, słyszę takie słowa. Jestem w trakcie leczenia depresji. Właśnie wychodzę z depresji. Jestem pod opieką psychiatry, jestem pod opieką psychologa, jestem pod opieką specjalisty. Mam psychoterapię. Komunikaty mogą być różne, jednak chodzi o to samo. Dla mnie to są bardzo, bardzo ważne informacje i jestem zresztą ogromnie wdzięczna każdemu, kto chce mi zaufać już na samym początku i taką rzeczą się ze mną dzieli. Bo choć nie jestem psychologiem, tym bardziej psychiatrą, to taka wiedza pozwala mi odpowiednio reagować. Wiem, w jaki sposób mogę poprowadzić proces i uwaga, czy w ogóle mogę tym procesem się zająć i pomóc klientowi, nawet jeśli przychodzi do mnie w kontekście zawodowym, nawet. No, co mnie uderza, po co ten film w ogóle? No to, że praktycznie zawsze źródło tych trudności leży w pracy. To nie są problemy znikąd, to są jakieś lata spędzone w niewłaściwym środowisku, pod wielką presją, w stresie, w takim braku też sensu tej pracy, albo rozmijaniu się wartości. O wartościach nagrałam inny film, który możecie znaleźć na moim kanale, albo też na przykład braku doceniania. I teraz uwaga, zaryzykuję stwierdzenie, bo robiłam sobie takie wyliczenia na kartce, że pewnie na około moich 100 klientów przynajmniej 30 doświadcza właśnie takich epizodów depresji, wypalenia, lęku, bezpośrednio właśnie związanych z karierą zawodową. No, dla mnie to są bardzo duże statystyki. No, co trzecia osoba coś takiego ma, przechodziła albo jest w trakcie. I teraz uwaga, nie są to tylko osoby z niższych stanowisk, gdzie na przykład, nie wiem, szef mobbinguje tam, może nie mobbinguje, ale bardzo mocno naciska osobę. Zresztą mobbingi też się zdarzają. Przeciwnie. Bardzo często to są ludzie ambitni, odpowiedzialni, którzy przez długi czas ciągnęli wszystko bez chwili tak na refleksję, aż w końcu coś pękło.
No i kiedy widzę, że klient ma przestrzeń i energię na to, żeby zająć się tym tematem zawodowym, to mogę mu towarzyszyć w procesie zmiany krok po kroku. Ale uwaga, jest też często tak, że jeżeli depresja jest nieleczona, tak? Ja widzę, że to nie pójdzie, że ja mu jeszcze tylko dołożę, robiąc mu krzywdę, no to mogę oczywiście powiedzieć i to mówię, że to jest za dużo, bo to będzie pogłębienie tego kryzysu, w którym on jest. I wtedy rezygnuję świadomie z prowadzenia procesu. Dlatego tak ważna jest świadomość i szczerość. I ja jeszcze raz podkreślam, że to doceniam i coraz więcej klientów ma odwagę o tym mówić. Na tej podstawie mogę podjąć decyzję, współpracujemy lub też nie. No, chcę też podzielić się takim osobistym tutaj doświadczeniem, bo kiedyś dawno temu sama byłam bardzo blisko takiego epizodu pewnie stanów depresyjnych. Praca, która mnie wykańczała, wypalenie było naprawdę tuż za rogiem. I tylko dzięki wsparciu najbliższych osób, dzięki wiedzy, może intuicji, takiej czucia tego, co się we mnie dzieje, zauważyłam te symptomy i się zatrzymałam. Zatrzymałam się w tym byciu w tej pracy. I udało mi się zmienić perspektywę, nie było to łatwe. Zmieniłam pracę i też podejście do pracy w ogóle. Zrobiłam coś, co tak egoistycznie nazywam zdrowym ruchem, zadbałam po prostu o siebie. Zadbałam o siebie. Dziś pracuję z klientami, wiem, jak ważne jest to, by ten temat w jakiś sposób zaopiekować, by nie przeoczyć tych sygnałów, bo kariera to nie wyścig, a życie jest tylko jedno. Jeżeli chciałbyś skomentować, dodać coś od siebie, oczywiście zapraszam Cię serdecznie do tego, a jeżeli chciałbyś o tym porozmawiać w takim bezpiecznym gronie, tylko jeden na jeden, to oczywiście zapraszam do umówienia się na spotkanie. Link do kalendarza znajdziesz poniżej tego nagrania.